Ja nie mówię do ciebie, mamusiu. Słuchaj, nie jesteś tutaj gwiazdą dzisiejszej telewizji. To ja. Moi drodzy, może dzisiejszy odcinek Was zainteresuje, dlatego że będę robił keto naleśniki, które składają się tylko z jajka i z żelatyny. Zaczynamy. Do pojemnika blendera wrzucam trzy jajka, dwa całe jajka i trzy białka. Ja tylko powiem, że próbowałem już e, kilka razy robić naleśniki i używałem do tego przepisu z mąką kokosową albo z mąką migdałową.
Białko tu,
No i przyznam się, że no nie byłem zadowolony z tych naleśników.
żółtko tu.
Naleśnik jako tako no, był i można było go zjeść, nie, nie był niesmaczny, ale proces robienia był bardzo uciążliwy, dlatego że mąka kokosowa czy migdałowa ciężko tam wyczuć, ile tego nalać i to bardzo długo trwa. A dwa, że e, zwłaszcza mąka kokosowa bardzo się przypala na oleju i bardzo ten olej pije, więc poszło mi bardzo dużo oleju do robienia naleśników i uważam, że to nie było warte.
Okej. Może nie będą takie żółte te naleśniki.
Dla mnie keto dieta powinna być szybka, prosta i zdrowa. Dobra, i do tego też dwie łyżeczki żelatyny, dwie łyżeczki płaskie i dodam szczyptę soli. I no, i no, żeby to miało jakiś smak. Dobra, i teraz mamy tę mieszankę z pięciu jajek, ale jest mniej żółtek, więc zobaczymy, jak to się będzie teraz zachowywać. W międzyczasie pójdę wyciągnąć jakieś owoce z zamrażarki. Także słuchajcie, ten naleśnik wydaje się lepszy właśnie w tej mieszance dwa jajka całe i trzy tylko białka, dlatego że łatwiej jest przewrócić ten naleśnik, jest taki e, bardziej właśnie naleśnikowany, naleśnikowaty, ale zrobimy zaraz test.
Który naleśnik komu bardziej smakuje? Czy widać jakąś różnicę, czy, czy nie? Trzeba u, e, uważać przy rozlewaniu na patelni, bo jednak ta konsystencja nie jest taka jak z mąką kokosową czy, czy migdałową, więc trzeba uważać, żeby po prostu tego nie wylać za krawędź patelni. Mam tutaj jagody, co prawda mrożone. Dodam ciepłej wody, rozpuszczę je na szybko, tak żeby mieć coś fajnego do tych naleśników na spróbowanie. To, co jest właśnie fajne, że one sobie tutaj na tych krawędziach, jak już odchodzą, to już wtedy wiemy, że ten naleśnik jest do przewrócenia. Także zobaczcie, jak on fajnie e, odchodzi. Pach i jest. Jestem mega ciekawy smaku, dlatego że bardzo pachnie taką zwykłą jajecznicą, więc mam nadzieję, że e, no, przy testowaniu e, no, będzie to po prostu jak smaczny naleśnik, a nie taka jajecznica w ruloniku, ale zobaczymy. I kolejny naleśnik. Tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby smarować patelnię przed nałożeniem. Najlepiej do tego używać tłuszczu zwierzęcego, tak żebyśmy mieli pewność, że jest to zdrowe smażenie, a przynajmniej zdrowsze niż um, olejami. Mam takie wrażenie, że jakbym dolał troszeczkę wody do tego, to i tak by mi to wyszło i byłoby dobre, ale myślę, że spróbuję to następnym razem, bo mam zamiar też właśnie robić keto wrapy, więc tutaj będzie keto deser, a do wrapów spróbuję po prostu już troszeczkę też inaczej, żeby wiedzieć, która mieszanka jest najlepsza. No i może znajdziemy złoty przepis na pyszne naleśniki. A więc do tych jagód dodam sobie erytrytol, łyżkę gdzieś, żeby to było słodkie. Dodam mąki kokosowej, bo z chlebem jest tak, że ta mąka zagęszcza. Jak oglądaliście, jak robiłem chleb, to też dodaję właśnie kilka łyżek mąki kokosowej, żeby mi zagęściło chleb, jeśli jest rzadki. Ser, chodzi mi tutaj o chleb na serze wiejskim.
No, już jest lepsza konsystencja. Zaraz wam, wam pokażę. Była przed chwilą woda, a już jest troszkę lepiej. Masa praktycznie stoi. Teraz tylko zobaczę, czy jest odpowiednio słodkie. Powiem tak. Jest ok. Ok, idziemy na górę, może znajdziemy kogoś, kto będzie chciał spróbować i przetestować keto naleśniki. Mamy jogurcik. Dorzucimy jogurt grecki. Dobra, mamy naleśniki. No chyba dobrze. Tutaj mamy z trzech jajek całych i z żelatyną, więc są elastyczne, fajne, też się nie zginają. A tutaj jest dwa jajka całe i trzy żółtka. Także też są elastyczne i... O, ten akurat był cienki. <laughs> To może ten też. Dobra. To co, mamusiu, spróbujesz?
Ale żółciutkie. Ten dżemik jest.
Te...
A co to, to jest co?
No to zrobiłem taki keto. Dla mnie, a dla was jest taki dżemik.
Mm, jakie żółte. Tu, tu chyba więcej jajek jest, nie?
Tak.
Czy, a, światło świeci.
Także
To starczy.
spróbuj i zobacz, czy takie bezmączne.
Dużo rzecz, jajek tu trzeba dać? Jakiś proszek do pieczenia dałeś?
Nie.
Mhm. Dobra.
Tylko jajko i żelatyna.
Mhm.
Tato, chcesz? No ale jakbyś na przykład krokiety robiła,
Mhm. No widzisz, bez, to jest na wodzie, tak?
to jest jajko i żelatyna tylko. Nic, nic więcej, no?
Tylko nic więcej?
Ale tu chodzi o to, żeby znaleźć taką alternatywę, żeby mieć naleśniki i mieć zdrowe naleśniki.
Mhm. No.